Alibaba Popek, gościnnie Borixon, królowie złoci z gangu Albanii, z królem Albanii na czele, u was na wsi, rozjebaną bębką na trzy kołach.
Siemanko, to jest moja garstka przyjaciół, jakich posiadam w UK, Anglii, Albania, jak się nazywacie. Tyle mam znajomych, więcej na siłę nie będę szukał. To jest organizator imprezy, który będzie robił Gang Albanii w Londynie. Tobiasz, to są jego dokonania, to jestem ja. Zapraszam wszystkich Albańczyków w Londynie na ten koncert. Gdzie?
Galerii.
Do galerii. I pozdrawiamy kogo? Albańczyków. 23. Jest?
Jest!
I pozdrawiam operatorkę kamery, czyli jego wybrankę, czyli twoją dziewczynę.
Czyli Gosia! Która się zawsze chowa!
Wielki hałas dla Gosi.